Cześć. Ja jestem 10 tego i tamtego. Dzisiaj przedstawię Wam 10 ciekawostek o Robercie Lewandowskim. Dobra. 1. Robert Lewandowski urodził się 21 sierpnia 1988 roku. 2. Jego znak zodiaku to lew. 3. W październiku 2015 roku strzelił 5 bramek w 9 minut. 4. Jest rekordzistą Guinnessa w czterech kategoriach. 5. Jego ojciec zmarł w 2005 roku. 6. Został piłkarzem sezonu Bundesligi w 2011-2012. 7. Został królem strzelców w sezonie 2013-2014, strzelając 20 goli. 8. W 2015 roku miał wstrząsienie mózgu. 9. W sezonie 2009-2010 zdobył Mistrzostwo Polski. 10. W sezonie 2015-2016 został wybrany na najlepszego napastnika Bundesligi. Dobra, wydaje mi się, że przyda Wam się to. Jeśli nie zapomnijcie dać subskrypcji i łapki w górę. Ja się z Wami żegnam, cześć!